Hej, chyba. O, mam lagi. Hej, dzisiaj nagrywam film. Jesteście na kanale Alicy w Krainie Gier Gaming. I nie wiem za bardzo, co mówić, bo nie wiem. Sorry. Dzisiaj robię Nie Zgiń Challenge. Bardzo popularny chyba challenge. Sorry, że cicho mówię, ale nie wiem. Impreza jakaś jest w moim domu, a nie wiem. Zaraz mi tutaj rodzice do góry przyjdą i będą mi przeszkadzać. No, nie wiem. No, nie. I ja mam telelon. Nie wiem, co to telelon. A jak chodzi o telefon, to mam stary telefon. Ja w ogóle jestem totalnym nobem w parkury, więc mogę tutaj być super kiepska. I nie zapraszam za bardzo na Ala8B8 tutaj na BlockStarPlanet czy MovieStarPlanet, bo ten. Nie zginam. Jak zapomniałam powiedzieć, że jak zginę, to robię wykreślankę, a jak zrobiłam już, jak <laughs> raz zginęłam i muszę zrobić wykreślankę, to robię po prostu potem losowanie na edit nie na BlockStarPlanet, jakie BlockStarPlanet, na Gacha Life, więc na Ala8B, a jaka Ala8B8? Się już moje niki mylą. Więc na Alicję w Krainie Gier za niedługo będzie jakiś film z losowania. I na życie ten film się nie nagra, a jak się nagra, to jakiś cud. No, jak to widzicie, to chyba się nagrało. Nie, no. Ale teraz tak myślę, że to się nie nagra. A jak tak, to będę bardzo szczęśliwa. Filmy się pojawiają na tym kanale rzadko, bo po pierwsze nie mam czasu. Ja muszę robić rzeczy na konkurs, pilnować mój główny kanał i TB, itp. Bo Ja jednak, to nie jest mój główny kanał i ja tak, no, to jest taki mój poboczny bardziej kanał, więc tutaj się rzadziej filmy też pojawiają. Ale i poza tym mój tablet mówi nie. Zapomniałam! No, zginęłam. Jestem mistrz, ale jak to się robi? Tam jest jakiś klucz? Serio? Tam jest klucz? To jest klucz? Czekajcie, teraz ginę specjalnie. To się nie liczy jakby coś. Tylko chcę zobaczyć, czy gdzieś tutaj jest klucz, bo nie. Dobra, nie czaję tego parkura, bo tam widziałam bramę. Dobra, już dwa razy zginęłam, czyli muszę zrobić losowanie oraz na edita muszę zrobić. Miałaś kiedyś top? Ty tak. Tak, dobra, fajnie, a ja nie. Ja nie miałam nigdy parkura w top. Bo ja jestem niepopularny. Ja rzadko gram ogólnie w BlockStarPlanet. To jest trochę głupie. Ale ja tego na to nic nie ja nie poradzę na to nic. Boję się, że tu był gdzieś klucz, więc lepiej się wrócę. Chociaż w sumie patrzyłam tam. Ale nie jest. Dobra, widzę. Nie, mam lagi. Tak na pewno zginę i będę musiała zaś zrobić 5 losowań. Niech to będzie specjal na coś tam. Jak nie wiecie lub wiecie, na Alicja w Krainie Gier, moim głównym kanale, mam konkurs, więc możecie, nie wiem, brać udział. Jej, zginemy. Dobra, nie zginęłem, hobym nie zginęła, bo ja jednak nie chcę robić biliard losowań. Sorry. No nie! O, tak, tak. A! A! Ok. Bardzo mądry pargier. Już nieraz, wiem, że już nieraz nagrywam. <gasps> No i zginęłam fajnie. No, macie drugie losowanie. Za niedługo 3. No patrzcie ludzie, na co komu specjal, gdzie są 3 losowania. Jak nawet tutaj mogę zginąć z 10 razy i zrobić 5, i zrobić 10 losowań. <laughs> Dobra, ludki. Jak dobiję na tym kanale nie wiem, ile subskrypcji. Jak wbiję 100 subskrypcji na tym kanale, to zagram w jakąś grę. <laughs> Wow. Nie wiem, w jakąś coś, nie wiem. To zrobię. Wiem, to jest najgłupsza rzecz na świecie, ale zrobię 10 losowań na Alicję w Krainie Gier. Mam nadzieję, że jesteście bardzo zadowoleni. Jak tutaj wbijecie na tym kanale 100 subskrypcji, to naprawdę zrobię na Alicję w Krainie Gier 10 losowań na Edita. Obiecuję. No, chyba że zapomnę. No, to będzie problem. To będziecie musieli mi przypomnieć. Bo moja pamięć jest kiepska. Ja mogę nawet czasami zapomnieć, ile to 2 plus 2, więc wiecie. <clears throat> Musiałam się w nos podrapać. A nie, labirynt. Chociaż nie, to nie labirynt. Patrzymy, czy jest klucz. Nie ma klucza, dobrze. Nos mnie swędzi. Nie ma tu jakiejś uleczalki? Czy coś, co mnie uleczy? Nie, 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 nie. Na lawę, dzięki. Przeżyłam. Przeżyłam. Normalnie. Piszemy w komentarzu <clears throat> hashtag Alka śpiewa i przypnę wam serduszko. <coughs> Dobra, nie. Albo Alka kaszle też może być. Nie wiem, czemu kaszle, przez kurz chyba. <coughs> A w moim pokoju był remont mały. I tutaj jest kurz trochę. O nie, za daleko skoczyłam. Na pewno rekordu wszechczasów nie zrobię, ani jakiegoś rekordu dnia, czy coś w tym stylu. Ale może zrobię, no raczej zrobię rekord osobisty, jak to przejdę. No, przechodzę dzisiaj tylko ten parkour, bo mój tablet to zło i nawet mi nie chce jednego filmu zapisać, jak zrobię coś. Na razie mi dobrze idzie. Nie pamiętam już, ile muszę losowań zrobić. Chyba dwie. No i chyba przeszłam. Nie, dobra, <laughs> myślałam, że przeszłam. A fajnie by było całkiem. Taki króciutki parkour. Nawet zdaję sobie sprawę, że ja już to przechodzę No, długo. Nie! Zginęłam. Okej. Tu był dopiero kryształ. Rip me. Nie wiem, czy dopiero, czy nie dopiero, ale <clears throat> no dobra, nie dopiero. Ale zginęłam, więc mamy chyba trzecie losowanie. Nie wiem, będę musiała robić. Nie wiem. W ogóle mam coś. Znaczy, no, co ja gadam? Ech, m, m, m. Nie wiem, o czym gadać. Super. Możecie wpisać w komentarzu, w jaką grę mam zagrać w kolejnym filmie. Dobra, przeżyłam. A jak przeżyłam? O! Nie, myślałam, że to uleczy mnie z depresji. Dobra, nie, depresji nie dostanę, ale może, ale no. Nigdy się nie wie. O. Ta, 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 ta. Dobra. Normalnie tu jest guma do rzucia. No nie. No szłam do przodu. No tutaj dopiero jest kryształ. No fajnie. Nie wiem, trzecie lub czwarte losowanie. I tak mi tego filmu nie. Wiecie co, ludki, ja się Dobra, nie, ja będę tylko nagrywać. Macie trzy losowania i jedną wykreślankę, więc bądźcie aktywni na kanale Alicja w Krainie Gier. Za niedługo wrzucę. No i teraz pa!